Jest to drugi turniej imienia Michała Mazura. Celem tego turnieju jest uczczenie pamięci Michała, który był organizatorem tutaj sportu na osiedlu Chopina. Zorganizował klub sportowy Chopina, który gra aktualnie w lidze w szóstkach w Gdyni oraz w Salosie w Rumi. I aby uczcić jego pamięć, bo ponieważ zmarł tragicznie, zorganizowaliśmy taki turniej. W tym roku zaprosiliśmy sześć drużyn. Jest to, zacznę od gospodarzy, czyli nasz Chopina, takie stare Chopina. Jest też zespół Chopina, który aktualnie właśnie, jak powiedziałem wcześniej, gra w tych szóstkach w Gdyni oraz na Salosie w Rumi. Jest Amator Gościcino, jest Babilon United Gdynia, to są też koledzy nasi z Salosu. Jest tutaj zespół o nazwie Galaktikos, ogólnie są to koledzy, którzy pochodzą tutaj też z tych z rejonów. Oraz ZUK, też zespół, którym się kolegujemy.
Adam tutaj! Tu bądź! Adam, twoja! Spokojnie.
Jedziemy, jedziemy!